Który miała napisać Viola o miłości i pocałunku?
Tak.
Ale kto w takim razie to zaśpiewa?
Wy razem.
Dzień dobry, poszukujemy pana Hermana Castillo.
Panie inspektorze, czy są jakieś nowe informacje w sprawie komputerów?
Dokładnie tak. Odkryliśmy właśnie, że ktoś usunął z niego ostatnio dane, więc sędzia chce odzyskać je i jak najszybciej przejrzeć. Musi pan iść z nami.
Nie, nie, to niemożliwe. W tym domu nikt nie usunął z tego komputera żadnych danych.
Spokojnie, spokojnie, proszę cię porozmawiaj z prawnikami i powiedz o tym Violetcie, tak?
Co? Co się tu dzieje? Co panowie znów tutaj robią?
Pan Castillo musi pójść z nami.
Nie, to niemożliwe, nie! On nic nie zrobił.
Proszę go puścić.
Nigdzie nie pójdzie.
Proszę go puścić natychmiast.
Spokojnie.
Panie inspektorze, chwila, tak być nie może, to jakiś absurd. Chwileczkę, pani to nie! Nie, opanuj się! O, nie, nie! Proszę się nie przyciskać, proszę ją zostawić. Ale nie denerwuj się!
Idziemy, inspektorze. Olgo, daj spokój.
Nie mogę! Utknęłam na amen!
On i ja?
<laughs> No tak, w duecie. Mam wrażenie, że wasze głosy doskonale się uzupełniają.
Tak.
Nie, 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 nie. nie.
No, a poza tym, czy to mu nie ułatwi integracji?
Pablo ma rację.
Jak myślisz?
Tak, chyba tak.
Nie.
Violetta, wiem, jak bardzo chciałaś napisać tę piosenkę, ale tym razem naprawdę pasuje nam utwór Diego.
Chwila.
To nic osobistego, naprawdę.
Uważam, że to wielka szkoda, bo Viola pisze piękne piosenki i szkoda tego nie wykorzystać, ale rozumiem też, że nie miała czasu i już mamy gotową inną piosenkę, więc...
Tak. Mamy bardzo mało czasu i musimy wziąć się do pracy, jasne?
Tak, spokojnie, na pewno zdążymy.
Nie, Pablo, nie, nie.
No to super.
Proszę cię. Umówiliśmy się, że na końcu tej piosenki będzie pocałunek.
Wiem, ale to udawany pocałunek, część przedstawienia.
Może i tak, to prawda. Tyle, że Viola może wcale nie mieć ochoty całować się z Diego. On jest nowy, jeszcze się